W 2020 roku podejmowałem jako wiceminister aktywów państwowych i poseł ziemi opolskiej decyzję o rozpoczęciu procesu repolonizacji opolskiej wagonówki, a więc wielkiej inwestycji grupy PKP Intercity. Tutaj właśnie w Opolu zakup kilkunastu hektarów w centrum Opola sfinalizował się, 250 miejsc pracy, docelowo 400 miejsc pracy. W Opolu znowu będą produkowane na szeroką skalę i remontowane wagony dla pasażerów z całej Polski. To wielka chwila, ponieważ dotrzymaliśmy słowa jeszcze półtora roku temu. Pracownicy nie mieli na wynagrodzenia, słowacki właściciel nie płacił pensji. Dzisiaj polskie państwo przejmuje i przejęło opolską wagonówkę. Od dzisiaj to już jest PKP Intercity. Po 30 latach wraca do grupy PKP, po 20 latach wraca do Skarbu Państwa. Wielka chwila dla Opola. Rozpoczynamy wielkie inwestycje właśnie tutaj na ulicy Rejtana w Opolu. Serdecznie pozdrawiam.